Cześć, dzień dobry, witajcie na kanale Alex and the Books. Ja jestem Alex i mam nadzieję, że macie dzisiaj przemiły dzień i że jeśli nawet nie jest miły, to że może ten film Wam go umili. Dziś będziemy rozmawiać o książkach, które zmieniły moje spojrzenie na różne aspekty i sprawy. Ja już kiedyś nagrywałam taki film, ale gdzieś tam porzuciłam ten pomysł na jakiś czas, bo nie wiedziałam, jakie książki mogłabym Wam pokazać. Trochę jest tutaj nowych tytułów, trochę jest tytułów, o których zapomniałam i które przypomniały mi się dzięki innym premierom. Dlaczego w ogóle ten film? Dlatego, że uznałam, że może warto do tej formy wrócić. Jestem ciekawa, czy jakieś książki zmieniły też Wasze spojrzenie na różne aspekty życia. I nie przedłużając, zaczynajmy temat. Najpierw chciałabym opowiedzieć o Krwawym Kobalcie. Jest to reportaż, po który sięgnęłam spontanicznie w zeszłym roku w grudniu i przyznam szczerze, że mocno mną wstrząsnął. Jest to reportaż, który opowiada bardzo wnikliwie o sytuacji w Kongo, sytuacji osób, które tam mieszkają, które się tam wychowały. I głównie chodzi tutaj o wydobycie kobaltu i o to, jak on wpływa na infrastrukturę, na sytuację w Kongu, na to, jak wygląda polityka tam, jak się traktuje ludzi, którzy ten kobalt wydobywają, bo ważne jest, abyście wiedzieli, że nie dzieje się to tak w taki cywilizowany sposób, w jakichś różnych chronionych zakładach pracy. Nie, tam kopalnie to trochę takie miejsca, w których pracuje się jak na roli, to znaczy niejednokrotnie osoby, które wydobywają ten pierwiastek, robią to tak naprawdę bez żadnych środków ochronnych, narażeni na skutki obcowania z nim dzień w dzień. Też ceny tego wydobycia, mimo że jest to katorżnicza praca, są niewielkie, ze względu na to, że są to zarobki w przedziale od jednego chyba niecałego dolara do może maksymalnie dwóch za jakąś konkretną ilość, o której teraz nie pamiętam, chciałabym powiedzieć Wam dokładnie, ale nie mogę sobie przypomnieć. Generalnie spotykamy się tam również z niesprawiedliwością wobec płci, dlatego że kobiety za tą samą ilość kobaltu dostają mniej pieniędzy. To są głodowe stawki. Nierzadko pracują całe rodziny, żeby w ogóle móc się utrzymać. Dzieciaki nie mają jak iść do szkoły, nawet gdyby rodziców było na to stać, dlatego że no po prostu lepiej jest im iść do pracy i wspierać ich, i wspierać to życie codzienne. Warunki są po prostu dramatyczne. Wszystko to jest ceną popytu na takie urządzenia jak laptopy, jak telefony, jak elektryczne samochody, dlatego że kobalt jest Ważnym pierwiastkiem w wyrobie baterii do tychże rzeczy. Jest niezbędny, a największe złoża są właśnie w Kongo i tak naprawdę często ten łańcuch dostaw jest taki długi, że dla tych, którzy ten kobalt wydobywają, praktycznie nic już nie zostaje. Stąd te głodowe stawki. To, co jest najgorsze, to fakt, że firmy, ogromne firmy, które produkują te w sumie luksusowe już dobra, jeśli można to tak określić, jeśli patrzymy oczywiście od strony tych, którzy nie mogą sobie na nie pozwolić, a dzięki którym w ogóle je mamy. Obiecują oni, że ten kobalt, którego używają, wydobywany jest w warunkach fair trade, w warunkach dobrych dla pracowników, ale autor tego reportażu nie zauważył, żeby kopalnie różniły się od siebie i tak naprawdę często jest tak, że te firmy już kupują kobalt od pośredników, którzy skupują od takich fizycznych pracowników. No, dla mnie to było druzgocące, dlatego że no, ja żyję w niesamowicie uprzywilejowanym środowisku, jestem w stanie sobie pozwolić na edukację, na spokojne życie i tymczasem patrzę na to, że tak naprawdę w tym samym momencie, kiedy ja, nie wiem, idę do kina, cieszę się, nie wiem, jakimś sprzętem, który sobie mogę kupić, cokolwiek, inni ludzie walczą o byt i niejednokrotnie tracą życie, próbując ten kobalt wydobyć, ze względu na to, że czasem złoża są bardzo głęboko pod ziemią i muszą oni kopać właśnie w takich tunelach, które są za małe. Tam są również dzieci wpuszczane do tych tuneli, dlatego że są mniejsze i łatwiej jest im tam wejść. I wiecie, niejednokrotnie dochodziło do sytuacji, w których te tunele się zawalały i dzieci i pracownicy umierali. Po prostu tracąc na przykład, dana rodzina traci żywiciela, tak? I teraz jakby inni muszą iść do pracy. No to jest po prostu coś niesamowicie strasznego. I to zmieniło moje postrzeganie, myślę, że miejsca, w którym się znajduję w życiu, ale też moje postrzeganie tego, takiej próby konsumenta, aby wziąć pod uwagę dobro innych ludzi i żeby tak aktywnie przeciwdziałać takim sytuacjom, dlatego że może nam się wydawać, że mamy ogromny wpływ i oczywiście to, czy będziemy coś kupować, czy nie, ma wpływ na to, czy będzie to produkowane, ale są to śladowe tak naprawdę, śladowy jakby sposób na przeciwdziałanie temu. Ja bardzo bym chciała wiedzieć, jak mogłabym działać szerzej swoimi wyborami i tak dalej, dlatego że możemy wybierać firmy, które uważają, że są fair, które mają jakieś różne certyfikaty, których miejsca zatrudnienia są sprawdzane przez jakieś różne instytucje, ale i tak to wszystko może być tak naprawdę fatamorganą, którą zasłania się nam oczy i zamydla się je tylko po to, żeby, nie wiem, oczyścić nasze sumienie. Także to jest coś, co bardzo mocno mnie dotknęło i cały czas siedzi we mnie ten reportaż. I cały czas zastanawiam się, w jaki sposób możemy zmienić to nasze podejście do różnych rzeczy. Staram się kupować świadomiej, kupować tylko to, czego potrzebuję, naprawiać, nie kupować nowych rzeczy, także jest to w jakiś sposób krok naprzód, ale patrząc na skalę tego, co się działo, co się dzieje w Kongo, mam wrażenie, że to nie ma znaczenia i tak mnie to troszeczkę zdruzgotało, jeśli mogę być szczera. Teraz troszeczkę o relacjach, żeby też nie wprowadzać takiej grobowej atmosfery w ten film. Everything I Know About Love Dolly Alderton to jest książka, o której wspominam tutaj od czasu do czasu i myślę, że w tym filmie chciałabym właśnie zaznaczyć, że to jest pozycja, która trafiła na mnie w idealnym momencie mojego życia, kiedy ja miałam dużo rozkmin dotyczących właśnie relacji, miłości, tego, w jaki sposób łączymy się w pary, że człowiek jest osobą społeczną, osobą, która potrzebuje gdzieś tam towarzystwa, rozmowy i bliskości. I zastanawiało mnie, czy te relacje zawsze muszą być romantyczne, czy tak naprawdę taki nacisk właśnie na tą seksualność i właśnie na te relacje romantyczne, na związki jakby z drugim człowiekiem, które są, nie wiem, no wiecie, są takie po prostu romantyczne. Nie wiem, jak <laughs> to inaczej określić. Czy to wszystko to jest jedyna droga, którą możemy podążać? I to mnie bardzo mocno frasowało i zastanawiałam się nad tym i mam wrażenie, że idealnie gdzieś tam sięgnęłam po tą konkretną pozycję, dlatego że tutaj autorka mocno dzieli się z nami swoimi przeżyciami, swoimi wspomnieniami, swoimi przemyśleniami. My towarzyszymy jej tak naprawdę od dziecka, gdzie ona nam pokazuje, jak właśnie te spojrzenie na relacje się zmienia, jak też tworzyło się relacje wtedy, jak tworzy się je teraz, w erze Tindera i tych takich szybkich spotkań, takich związków, które są troszeczkę niepogłębione czasem, bo niektórzy tego nie szukają i tak dalej. I jej wnioski i ta cała podróż, którą ona odbywa, dodatkowo też było tutaj troszeczkę o takich zaburzeniach odżywiania, więc ja totalnie się w tym odnalazłam. To mnie bardzo wzruszyło. Ja pamiętam, że się tak naprawdę mocno popłakałam, gdzieś tam musiałam z siebie te emocje wyrzucić, dlatego że poczułam, że to było trochę jak taka rozmowa z przyjaciółką starszą, która mówi mi, że wszystko będzie w porządku, że powinnam dać sobie czas, że każdy z nas powinien dać sobie czas, bo to, czy my potrzebujemy miłości, czy nie, to jest jedna sprawa, ale sposób, w jaki jej szukamy, czy jest to w zgodzie z nami, czy jest to raczej podyktowane tym, czego chce od nas społeczeństwo, to wszystko jest ważne. Ja wiem, że nie każdy się z nią utożsami, nie każdy też będzie ją lubił, możecie się od niej odbić, ja to rozumiem, ale ja po prostu będę polecać ją wszem i wobec, bo uważam, że właśnie w takich latach 20., 30. jest to wspaniała książka, która pomoże nam troszeczkę zrozumieć to, co się dookoła dzieje. Ja wiem, że wiele osób w moim wieku, młodszych i starszych, jest zagubionych w dorosłości, w dorosłości takiej odpowiedzialnej i też w dorosłości, która mówi o tworzeniu par, o tworzeniu takich czasem rodzin wybranych i o tym, że szukamy drugiego człowieka, szukamy i wystawiamy się gdzieś tam na ocenę, na to, co się może wydarzyć i zostajemy zranieni i potem ciężko jest nam na przykład się otworzyć. To wszystko jest normalnym, integralnym, jakby integralną częścią życia i takiego poznawania troszeczkę tego, czego my potrzebujemy. I myślę, że niektórzy z nas po prostu potrzebują czasem o tym przeczytać, więc tutaj to znajdziecie. Ciałaczki, kobiety, które wcielają feminizm. Tutaj pozycja, która zrobiła na mnie ogromne wrażenie zeszłego lata. Sięgnęłam po nią spontanicznie w audiobooku i przesłuchałam jej bardzo szybko. Tu jest bardzo wiele różnych kobiet, które w różny sposób opowiadają o tym, czym jest dla nich feminizm, czym jest dla nich kobiecość, w jaki sposób one na rzecz tej kobiecości i tych kobiet działają. I to są bardzo różne działania. I mam wrażenie, że ta książka była mi potrzebna, żeby w ogóle zobaczyć, jak wiele różnych kobiet w jak różny sposób może walczyć z patriarchatem, z ograniczeniami, które wciąż gdzieś tam nas spotykają w społeczeństwie. I że możemy mieć różne poglądy na różne sprawy, ale ta jedna misja jest jedna i jest nią po prostu takie zjednoczenie, siostrzeństwo i wsparcie innych kobiet, nie szukanie wrogów w nich czy osób, z którymi możemy konkurować, a właśnie dostrzeganie tego, że nasze różnice są naszym błogosławieństwem i po prostu możemy wzajemnie się tutaj motywować i wzajemnie możemy się inspirować. Ja się czułam bardzo zainspirowana po tej książce. I dumna z tego, że tak wiele wspaniałych kobiet mieszka w tym samym kraju i działa na rzecz tego, żeby mi na przykład było lepiej, mi i moim przyjaciółkom. I naprawdę bardzo mocno to mnie dotknęło, że wciąż jest tak wiele do zrobienia, tak wiele różnych uprzedzeń. Tutaj jest też o doświadczeniach różnych kobiet, na przykład artystek czy aktorek, czy innych branż, w których one się gdzieś tam parają. Jest tu też świadectwo kobiety niepełnosprawnej. I to wszystko, te różne spojrzenia kobiet, które działają w organizacjach, kobiet, które działają na własną rękę, które swoim własnym życiem dają nam świadectwo i taką właśnie motywację, to sprawia, że myślę, że każda z nas się tutaj odnajdzie i poczuje się chciana, poczuje się ważna. Są tu też historie, które mrożą krew w żyłach i po prostu takie doświadczenia, które spotkały różne kobiety, mogą połączyć je tym właśnie w tej kwestii. Tu było na przykład takie doświadczenie aktorki, która mówi, że w młodości musiała występować w rozbieranej scenie, będąc jeszcze tak naprawdę dziewczynką, chyba 14-letnią, i że nie było tam czegoś takiego jak rozmowa, jak wsparcie, jak gdzieś tam zaopiekowanie się, tylko raczej odurzenie i po prostu takie wykorzystanie troszeczkę tego zaufania tej kobiety. Ona mówi o tym, jak bardzo to na nią wpłynęło i jak zmieniło jej życie. I To naprawdę <clears throat> szokuje, że takie rzeczy miały miejsce, takie i inne i milion różnych. I to wszystko jest zbiorczo ujęte tutaj w tej niewielkiej pozycji, jak na ogrom tego tematu, więc mam nadzieję, że zainspiruję Was do sięgnięcia po nią. Jeśli chodzi o moje spojrzenie na historię i na to, jak czasem na przykład nie uczymy się na jej błędach lub jak jest przewrotna, to O północy w Czarnobylu jest znakomitą pozycją o katastrofie nuklearnej w Czarnobylu, o której myślę, że wszyscy mniej więcej wiemy, coś słyszeliśmy. Dlaczego ta książka zmieniła moje postrzeganie? Dlatego, że dopiero po latach, po czasie, analizując sytuację, która działa się w Czarnobylu i w ogóle w Związku Radzieckim, widzimy, jak przekonania, jak ustrój polityczny może doprowadzić do tragedii, bo po prostu tak bardzo dąży do tego, żeby pokazać wszystkim, że jest najlepszy, że ma ogromną moc, że nie da się go pokonać. Jeśli chodzi o komunizm tamtych czasów, to bardzo wiele było takich paradoksów, które działy się, tego, że w ustroju, w którym każdy powinien mieć pracę, tak naprawdę niektórzy tą pracę udawali, bo nie było gdzie pracować, więc a jednocześnie ten ustrój jakby zapewniał tą pracę, także to wszystko znam też z opowieści oczywiście rodziców, którzy ten czas w Polsce przeżyli, ale to, co mnie tu uderzyło, to fakt, jak wiele różnych decyzji było trochę jak takie kostki domina, bardzo nieodpowiedzialnych decyzji, bardzo takich zaślepionych decyzji i jak wiele istnień musiało zniknąć, jak wiele osób musiało cierpieć, w tym też inne kraje, do których ta toksyczna chmura doleciała, w imię po prostu jakichś ideałów niestworzonych, absolutnie nie mających nic wspólnego z rzeczywistością. Jest to również reportaż, który jest napisany w bardzo przystępnym języku. Ja słuchałam go w audiobooku bardzo dawno temu i dopiero po czasie czuję, jak mocno też wpłynęło to na moją analizę pewnych rzeczy, na moje przyglądanie się temu, co dzieje się teraz, co działo się wcześniej, temu, jak właśnie jak ironicznie czasem historia gra i jak się powtarza. Też myślę oczywiście o sytuacji, która dzieje się teraz, o tym, jak decyzje różnych ludzi podyktowane różnymi poglądami, które nie zawsze są różne od naszych, ale po prostu ta narracja sprawia, że wyglądają, jakby były absolutnie inne. To wszystko sprawia, że świat wygląda coraz straszniej i tak naprawdę dowiemy się, jakie będą tego konsekwencje dopiero za jakiś czas. I tutaj, kiedy patrzę na to, co działo się z Czarnobylem, co działo się właśnie w ZSRR, to myślę sobie, że bardzo żałuję, że nie mogę przenieść się w czasie i zobaczyć, jak to wszystko się skończy, bo czytając takie pozycje, myślę sobie, że wszystko się może zdarzyć, bo mam wrażenie, że my naprawdę na tej historii praktycznie w ogóle się nie uczymy.
Moje myślenie na temat chorób, na temat życia z chorobami psychicznymi, a raczej w ogóle świadomość tego, jak to wygląda, zmieniła lub uzupełniła książka Choroba idzie za mną. To jest pozycja krótka, co mnie bardzo ciekawi, dlatego że jest to temat niesamowicie obszerny. Z drugiej strony są to rozmowy z różnymi osobami, które borykają się z różnymi chorobami psychicznymi, które mają styczność na co dzień z osobami chorymi, które pracują w systemie opieki zdrowotnej, które mają sąsiadów, bądź gdzieś tam w ich otoczeniu jest osoba, która mierzy się codziennie właśnie z piętnem choroby i tak naprawdę ciężko jest pomóc jej, bo ona sama nie jest tego świadoma. Tutaj jest nie tylko o schizofrenii, ale też o innych różnych zaburzeniach, chorobach. Są tutaj, wiem, że zaburzenia afektywne dwubiegunowe, jest też zaburzenie obsesyjno-kompulsywne. Jeśli oczywiście mylę jakieś pojęcia, to przepraszam, dlatego że usiadłam do tego filmu totalnie tak bez sprawdzania, ale najwyżej tutaj Wam wkleję poprawną nazwę. Generalnie zachęcam Was z całego serca, bo myślę, że jest to dobra pozycja dla każdego, nawet dla osób, które wielkiego doświadczenia z reportażami nie mają, bo uważam, że warto wiedzieć, co się dzieje w naszym kraju, jakie absurdy tak naprawdę tworzy nie tylko system, ale w ogóle wszystko dookoła tych chorób, to jak trudno jest żyć z nimi, nie mając wsparcia, będąc samotnym, bo kiedy wpadniemy w szpony na przykład kolejnego epizodu depresyjnego, czy właśnie kolejnego ataku manii, to samemu ciężko jest się z tego wygrzebać i poprosić o pomoc i czasem jest to po prostu takie wracanie do szpitala co jakiś czas i nie możemy liczyć na pomoc i na wsparcie, bo po prostu jest tak dużo potrzebujących, że czasem niektórzy w tym systemie znikają. Poruszające i też podoba mi się, jak wiele różnych perspektyw tutaj dostajemy, bo uważam, że to jest bardzo ważne, bo też odczarowuje troszeczkę takie spojrzenie na choroby psychiczne, że one nie zawsze są tylko schizofrenią. W ogóle wszystkie osoby ze schizofrenią są niebezpieczne dla otoczenia? Nie. I to jest ważne, żeby o tym uświadamiać, szczególnie wiedząc, jaka jest sytuacja opieki zdrowotnej, jeśli chodzi właśnie o zdrowie psychiczne w Polsce. Mam tutaj też moją ukochaną Marię Curie, autorstwa Ewy Curie, córki. Dlaczego na okładce nie ma Skłodowska Curie, tego nie wiem, <laughs> bo czasem pojawiają się takie pytania, dlaczego jej tu nie ma. No ja niestety nie wnioskowałam o okładkę, nie pracuję w wydawnictwie, także do wydawnictwa WAB możecie kierować swoje pytania. Ja tutaj wspominam o niej dlatego, że Ta konkretna książka odmieniła moje spojrzenie na samą postać Marii Skłodowskiej-Curie. Ona mi się wydawała taka nieprzystępna, taka groźna, na tych wszystkich zdjęciach jest taka poważna, więc kiedy uczyłam się o niej w szkole, trochę mnie onieśmielała. A po czasie, kiedy właśnie sięgnęłam po tą książkę, dostrzegłam w Marii Curie kobietę, osobę, człowieka, <laughs> która dążyła do swoich marzeń, która mimo wszystkim przeciwnościom losu gdzieś tam spełniła je i spełniła się w tym, co robiła. Zapłaciła za to ogromną cenę, ale i tak jakby pozostała wierna swoim ideałom. Zmieniła świat nauki, nie tylko w kwestii właśnie odkrycia polonu i radu, ale też w ogóle dla kobiet. I to jest coś, z czego jestem szalenie dumna. Ale dzięki temu, że mogłam poznać wspomnienia o niej jako o właśnie normalnej, zwyczajnej dziewczynie, później kobiecie, później właśnie starszej pani i to, w jaki sposób straciła męża i co przeżyła, to wszystko sprawiło, że myślę o niej ciepło, że stała się taką kobietą, którą podziwiam. Szkoda, że nigdy nie będę mogła jej poznać, ale chciałabym, żeby wiedziała, że zrobiła coś niesamowitego i jako jej rodaczka jestem z niej absolutnie dumna. Sama ta biografia to jest coś, co naprawdę warto przeczytać, bo jest przecudowna. Ukazuje takie właśnie spojrzenie na tę naukowczynię w absolutnie ludzki i taki wrażliwy sposób. I ostatnią książką, o której chciałabym Wam tutaj powiedzieć, jest książka Cieszę się, że moja mama umarła, która rozpoczęła taką zmianę we mnie i myślę, że też dyskusję publiczną na temat tego, co się działo w telewizjach dla dzieci. Tu mamy Jennette McCurdy, to jest bohaterka między innymi takiego serialu jak iCarly. Ja od czasu do czasu sobie gdzieś tam odcinki oglądałam. Pamiętam, że zawsze marzyłam, żeby też mieć taki program w internecie, który będę nagrywać z przyjaciółką. I po latach, kiedy sięgnęłam po tą książkę, wiedziałam, że ona absolutnie zniszczy mi spojrzenie na cokolwiek, co było związane z tą aktorką i w ogóle z tą telewizją, ale myślę, że to otworzyło też drzwi do szerszej dyskusji, też do dokumentu o samym Nickelodeonie, w którym wcześniej wspomniany serial był emitowany. I oprócz oczywiście sytuacji, które dzieją się w tej telewizji, możemy też spojrzeć na to, jak wygląda życie takich dziecięcych gwiazd, dziecięcych aktorów, którzy wychowują się w telewizji, którzy wychowują się w tym świetle reflektorów. Tu mamy też narcystyczną matkę Janet, która bardzo, bardzo chciała zrobić z niej gwiazdę, która sama zapewne miała swoje niespełnione marzenia i w ten sposób zniszczyła życie swojej córce, bo nie będę tutaj owijać w bawełnę. Nie bez powodu jest taki tytuł. To, co działo się w jej dzieciństwie, to w jaki sposób była traktowana, jest po prostu mrożący krew w żyłach. Jedna z bardziej szokujących książek, jakie czytałam.
wpływająca na wyobraźnię w bardzo obrazowy sposób, bo zaczęłam zastanawiać się, czy to jest, bo na pewno nie jest odosobnione doświadczenie i myślę tutaj i o rodzicach właśnie, którzy gdzieś tam pchają swoje dzieci w światło reflektorów, ale też właśnie te doświadczenia dotyczące samej telewizji i ludzi, którzy tam pracują, bo pracują tam czasem ludzie źli, ludzie, którzy chcą te dzieci skrzywdzić. I niesamowite jest dla mnie, jak taki mały człowiek, który jeszcze nie potrafi sam czasem powiedzieć o tym, że coś jest nie tak, nie był chroniony, nie był objęty taką specjalną opieką właśnie ze względu na to, że jest młody, że jego wrażliwość i wszystko jeszcze nie jest do końca ukształtowane. Tymczasem to, co się działo w życiu tej dziewczyny, po prostu sprawia, że człowiekowi łamie się głos, bo nikt nie zasługuje na to, żeby coś takiego przeżyć. Ale jeśli interesuje Was w ogóle temat takiego dzieciństwa i też życia właśnie z taką matką, to szalenie Wam tę pozycję polecam. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. To już będzie wszystko na dzisiaj. Dajcie mi znać, czy jakaś książka w Waszym życiu zmieniła w Was podejście do jakiejś konkretnej kwestii, może do jakiegoś konkretnego człowieka. Tymczasem ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym materiale.
We're gonna keep it low key.